Dzień Pracownika Socjalnego to jest bardzo wyjątkowy dzień. W tym dniu mamy okazję spotkać się z pracownikami O P S-u i innych ośrodków, którzy na co dzień wspierają naszych mieszkańców w najtrudniejszych momentach ich, w ich życiu. I musimy pamiętać też o tym, że ta praca jest bardzo wymagająca, dlatego chociażby tego dnia jesteśmy w stanie im podziękować, spotkać się z nimi, pogratulować im sukcesów i zapytać ich o to, co jeszcze moglibyśmy zrobić dla mieszkańców, co moglibyśmy też zrobić dla tych właśnie pracowników.
Ośrodek Pomocy Społecznej dba o seniorów, dba o rodziny, które mają kłopoty rodzinne i zawodowe, o dzieci i młodzież. To w Ośrodku Pomocy Społecznej nasi mieszkańcy otrzymają właściwie każdego rodzaju pomoc i dlatego zachęcam, żeby mieszkańcy korzystali z tej oferty, którą mamy.
Z okazji Dnia Pracownika Socjalnego chciałabym podkreślić, jak niezwykle istotną rolę pełnią pracownicy socjalni w naszej społeczności. To są osoby, które nie tylko wspierają w trudnych chwilach, ale także pomagają znaleźć wiele rozwiązań w sytuacjach kryzysowych, z którymi wiele osób bez nich nie mogłoby sobie poradzić. Często są pomostem pomiędzy osobami potrzebującymi pomocy, a szeroką siecią instytucji wspierających, jaką tworzymy w społeczności w dzielnicy Targówek.
Praca z drugim człowiekiem jest dla mnie każdego dnia źródłem nowych inspiracji. W pracy socjalnej najbardziej satysfakcjonuje mnie, że mogę bezpośrednio wpłynąć na poprawę życia drugiej osoby, która w danej chwili tego potrzebuje. Prawdziwą motywacją do dalszego działania jest dla mnie widok, jak druga osoba odzyskuje siłę i pewność siebie.